Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Pod krwisto-czerwonym niebem Kaleb górowała potężna warownia, znana wszystkim znakomitym wojownikom krain pomiędzy. Był tam organizowany bitewny festiwal, gromadzący śmiałków z całego świata. Zamek ten, pamiętający czasy wielkich bitew i podbojów, pozwalał chętnym spróbować swoich sił w próbie obalenia niegdyś najpotężniejszego półboga, generała Radahna. Był on synem lorda Radagana i królowej Rennali. Mimo że odziedziczył on cechy swojego ojca, w tym płomienne rude włosy, będąc młodzieńcem, imponowała mu heroiczność Godfreya, pierwszego starszego lorda. Imponowała mu ona do tego stopnia, że przejął jego insygnia rodowe Złotego Lwa. Potęga Radahna była odzwierciedlana nawet przez jego gigantyczną posturę. Górował nad swoją armią czerwonych rycerzy, którzy wydawali się przy nim niby karłami. Mimo groźnego wyglądu, był on jednak dobrym człowiekiem, obawiającym się o losy bliskich, w tym swojego ukochanego wierzchowca. Bał się, że jego cielsko w końcu zabije jego wiernego rumaka. Aby temu zaradzić, postanowił uczyć się magii grawitacji. Wyruszył do celi miasta czarów i jako że pochodził z długiej linii karyjskich czarowników, miał do tego predyspozycję i wrodzony talent. W celi opiekował się nim alabastrowy lord, który należał do rasy starożytnych istot o skórze z kamienia, które ożyły, gdy meteor uderzył w ziemię tysiące lat temu. Mimo że celem nauk pobieranych przez Radahna była próba ochrony jego rumaka, to po zdobyciu potężnych umiejętności postanowił ruszyć na kolejną wojnę przeciwko gwiazdom. Dzięki wiedzy na temat magii grawitacyjnej trzymał je w niewoli na gwiezdnym firmamencie, przypieczętowując tym swój los. Okiełznanie gwiazd ostatecznie potwierdziło, że Radahn, idąc śladami Godfreya, stał się potęgą, z którą należało się liczyć. Po tych wydarzeniach zbudował swoją fortecę na najbardziej wysuniętym na południe regionie Kalet. Trwał tam ze swoją armią czerwonych rycerzy, o których mówiono, że nie mają słabości. Wkrótce potem miała mieć miejsce jego ostatnia bitwa. Na świat w szkarłatnej zgniliźnie została powita Melania Ostrze Migueli. Kontakt z tą plagą powodował śmierć żywych istot i degradację świata. Melania, będąc potężnym wojownikiem niosącym zarazę, była jedynym godnym przeciwnikiem Radahna. Stanęli oni naprzeciw siebie w bitwie zwanej Eonią i walczyli do momentu, aż oboje nie byli w stanie kontynuować walki. Radahn, starając się chronić Kalet przed zgnilizną, sam padł jej ofiarą. Mimo że przeżył, jego ciało było nienaruszone, jego umysł został pożarty przez szkarłatną zgniliznę Melanii i pchnął go w szaleństwo. Od tamtej pory istniał tylko po to, by włóczyć się po polach bitew swoich poprzednich podbojów, jedząc zwłoki swoich przyjaciół i wrogów i wyjąc przy tym w nieskończonym bólu, który przenikał jego duszę przez los, jaki go spotkał.
Stając się przy tym wędrowną, bezmyślną bestią. Ocaleli czerwoni rycerze próbowali za wszelką cenę zapobiec rozprzestrzenianiu się szkarłatnej zgnilizny. Tworząc między innymi płonące ściany, mieli nadzieję, że nie dojdzie ona do głównego zamku. Z lojalności do swego ukochanego przywódcy zachowali swoje stanowiska, by go pilnować. Przygnębieni losem swojego władcy, postanowili zorganizować mu honorową śmierć, godną bohatera półboga. To właśnie wtedy powstał wspomniany festiwal, w którym wojownicy z różnych krain przybywają, by rzucić wyzwanie Radahnowi w bitwie. W ten sposób jego marzenie po części zostało spełnione, gdyż pragnął zginąć śmiercią prawdziwego wojownika. Po jego śmierci uwolnione gwiazdy spadły z firmamentu, a cel ich uwięzienia pozostał już na zawsze nieznany. Według starych przekazów Radahn uwięził je, gdyż zagrażały one niewinnym mieszkańcom Kaleb. To jednak jest już nieważne, gdyż wielki generał lwów mógł wreszcie odpocząć. Jeśli chcielibyście kolejne materiały ze świata Elden Ring, dajcie mi o tym znać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!